Dzień dobry, witajcie w kolejnym vlogu na moim kanale. Zapraszam Was do subskrypcji, komentowania, łapkowania. Wciskajcie dzwoneczek, będziecie wtedy ze mną na bieżąco. A dzisiaj zapraszam Was na haul zakupowy, oczywiście z lumpa, tak jak obiecałam. Oczywiście perełkę, a w sumie dwie, zostawię sobie na końcu. Mam nadzieję, że pod tym <laughs> światłem będzie ok, że światło będziecie mieli dobre, ale już jest późno, bo już jest po 18. Nie miałam czasu wcześniej, jest dosyć ciemno, no ale co zrobić? I jakieś dziwne echo mi się tutaj roznosi. No ale dobra, damy radę. Dużo rzeczy nie ma, więc na pewno nie będzie to połączone w dwa <laughs> vlogi, tak jak ostatnio. Pierwszą rzecz, którą Wam pokażę, jest to takie poncho dla Laury. To jest poncho takie jak szlafrok, na tej samej zasadzie, co kupiłam jej ostatnio, te drugie, tylko to jest takie kropeczki polarowe i te ma taki tutaj, bo tam musiałam jej przyszyć ten taki, wiecie, zatrzask, a tutaj są taki sznureczek, że można sobie zawiązać pod szyją i jest fajnie. Uszka. No i tak to wygląda. Bardzo ładne. Słuchajcie. Aha, za ile? To, bo już mam tu pomieszane, bo ja już to prałam, ja już mam to uprane, już pomieszałam, ale pamiętam, w którym sklepie co kupiłam. I patrzę, bo tu pies wskoczył. I to kosztowało 5 zł. Więc bardzo, bardzo fajne. Następną rzecz, to może Wam pokażę Laury też. Aha, jeszcze poczekajcie, bo jednej rzeczy nie wzięłam. <clears throat> Bo ja to prosto z suszarki. Takie leginsy po 4 chyba złote były, czy też po 5 jakoś tak. Nie leginsy, dresy. Zwykłe dresy, takie polarowe. Blady, słuchajcie, róż. Takie cieplejsze, ale się zadyszałam już. Z firmy H&M taką bluzeczkę. Nie wiem, czy tę bluzkę Amelka jej nie zabierze, bo to Laura sobie wzięła. Taka butelkowa zieleń w takie prążki. Taki topik jakby. Amelka taki lubi, może jej Laura odda, nie wiem, zobaczymy. Oczywiście standardowo misie. Misie były na wagę i za te misie wyszło chyba 8 zł, jeżeli dobrze pamiętam. Bo jeszcze do tego był, a nie, 12 zł, bo jeszcze kubeczek pani doliczała, taki z pieskiem, ale już nie wiem, gdzie on jest, więc Wam już nie będę pokazać, w jakimś tam vlogu Wam pokażę, ale zobaczcie, jakie super wiewióreczka.
A nie, czekajcie, tu jeszcze jest jakiś misio. A, jeszcze ten jeżyk. No. Dobra. I teraz moje rzeczy. Bluzki były po 6 zł. Teraz wam pokazuję. Więc, bo w jednym były po 6, a w drugim były, bo ja byłam z mamą. Ej, bo mi zaraz zwalicie to. Jednym były po 6, w drugim były po 5 zł. To jest akurat po 6 zł. Zwykła czarna bluzka, na rękaw taki 3/4. Nie wiem, czy on będzie nie za szczupły. Z taką, zobaczcie, ładną różą. I tutaj na dole jest taki, o, taka falbanka. Więc to jest fajne. Taka bluzeczka. Nie wiem też. Ej! Uciekajcie stąd. Dobra, jestem. Bluzeczka taka z rękawkiem podwijanym 3/4 na taki guziczek. Ona jest koloru granatowego w takie gwiazdki. Zwykła taka z tyłu dłuższa, z przodu krótsza. Ej! Przestańcie tutaj się gryźć. No nie można nic nagrać. Kolejna bluzka to jest po 5 zł. Nie ma metki, obcięta. Zwykły taki t-shirt w kolorze takiego bladego różu. O, tu jeszcze mam dla Laury. <laughs> Jeszcze dla Laury spodnie Kukadit, jakaś firma, nie wiem. Ona sobie sama wybrała takie właśnie dresowe, w takie jakieś roboty. Poczekajcie. Jestem. Musiałam psy wygonić na dwór wszystkie, bo przecież tak to spały. A jak ja zaczęłam nagrywać, to tutaj stoją pod tym statywem, bujają mi i bawią się, wiecie, jak ja to mówię, wiskają się, gryzą się nawzajem i wszystko mi się buja i zagłuszają mnie, ja się nie mogę skupić. Więc takie właśnie z takimi, o, tu nawet co jest napisane, Kukudia, Kukukit. Taka firma, nie wiem, co to jest za firma, no ale takie się podobały, <laughs> to je takie wzięłam. Słuchajcie, za piątaka, tak, bo tamte będą po 6, za piątaka, George, ta firma, butelkowa zieleń, taka ciemniejsza, rękaw 3/4, taka bluzeczka bawełniana, znaczy ona nie jest bawełniana, ona jest jakby satynowa i na dole ma, słuchajcie, o, widzicie? Takie tutaj, o, ułożenie. O, czekajcie, nie widzicie chyba, może tak. O, takie ułożenie i taką właśnie tutaj, takie zakończenie, więc też bardzo fajna.
Taka bluzeczka, mówię, jak mi się to spodobało, to jest bawełna 100%. Odosali firma, nie wiem, co to jest za firma, nie znam. Bawełna, bluzeczka, którą można rękawy też podwinąć, zaraz ją przymierzę. Biała, granatowo-biała, trochę szarego i taki musztardowe kwiatki. No po prostu jest śliczna ta bluzka jest, naprawdę tak mi się spodobała, że super. MIS Collection, taka bluzeczka, zobaczcie, jaka fajna. Ona jest taka jakby w moro, panterkę, biała, beżowa z troszeczkę brązu i troszeczkę czarnego, więc też mi się spodobała, mam nadzieję, że w nią wejdę. I za 6 zł te jeszcze dwie. Anna Fjeld. Nie wiem. Też taka jakby satyna. Rękaw, zobaczcie, ma taki fajny tutaj ściągany. Kolor jej jest granatowy i po prostu w takie kropeczki. Ale też jest bardzo, bardzo fajna. H&M też po 6 zł była. Taka bluzeczka. Dużo takich bluzek właśnie było ostatnim razem, jak byłam. Też taki rękaw 3/4. No i taka tutaj niby guziczki z takim tym. I też w takie, zobaczcie, kwiatki, w motylki. Butelkowa zieleń, troszeczkę różu i troszeczkę takiego białego, więc taka bardzo ładna. To wzięłam, bo na długi rękaw to ja nie lubię, a na te 3/4 to jeszcze. I perełka. Swetr, on jest tak jakby firma, słuchajcie, Sister Kinwich, nie wiem, co to jest. Ale to jest perełka, bo on jest tak jakby nie z wełny, tak jakby troszeczkę minimalnie kaszmiru bym powiedziała, że ma, bo jest bardzo mięciutki. No taki wiecie, no troszeczkę wełny też na pewno ma, taki może mieszany, ale jest bardzo przyjemny, bardzo. Różowy, blady taki róż z rękawami takimi, zaraz będę go zakładać, jest po prostu przepiękny. Jak ja go zobaczyłam, to mówię, żeby się paliło, waliło, najwyżej będę w nim chodzić, nie wiem, w przyszłym roku, ale go muszę po prostu mieć. Idę, zapalę tutaj jeszcze sobie lampkę i przebiorę się i będziemy mierzyć.
Ok, zapaliłam sobie, słuchajcie, lampkę. Będziecie lepiej widzieć teraz te kolory. Mam nadzieję, że teraz będzie troszeczkę, o, troszeczkę lepiej. Więc ta bluzeczka jest taka, jak na mnie szyta. Rękawy, myślałam, że to 3/4. One są długie, ale nie są, wiecie, takie do końca, tylko takie, myślałam, że takie są, wiecie, ale są troszeczkę, o. Ale mi nie będą w niczym przeszkadzać, bo ja takich bardzo długich to nie lubię, a taki to lubię. O, zobaczcie ten, może kolor wam, kolor nie będzie oddawać, no bo z racji, słuchajcie, światła, ale na vlogach będziecie mnie w niej widzieć, bo ją na pewno chyba sobie zostawię, bo słuchajcie, no mi się podoba. Wielka szkoda, bo ta bluzeczka jest przepiękna. I tu jest na mnie w miarę dobra, rękawy dobre, ale jest na mnie za szczupła tu. O, tu widzicie? O. I wezmę za duży zamach i ona, żeby mi nie pykła. Więc naprawdę, a jest taka piękna w dotyku, przemiła. No jest super, ja już kurczę sobie ją uprałam. O, jak tak wezmę, to ok, ale jak jest taki, większy zamach bym wzięła, o, to mi tu wszystko aż mi opony widać. No to niestety, o, albo tak jak wezmę, to tutaj jest na mnie troszeczkę, znaczy tutaj jest, tu jest ok, ale tu, o, w tym pasie jak biust, jest za szczupła. Kurczę, szkoda, bo jest superowa, naprawdę. Czekajcie, przesunę Was bliżej. A może lepiej teraz będziecie widzieć. No świetna jest, powiem Wam, ale wielka szkoda. Tak mi się podobała, zobaczcie, tu ma, o, widzicie, taki ładny ten rękawek taki na gumeczkę. Jak to się mówi, biednemu to zawsze wiatr w oczy. No trudno. Do sprzedania. No piękny ten sweterek jest. Słuchajcie. Świetny, no. Taki mięciutki. Jeszcze jakby miał kieszenie, to byłaby bajka. Ale do leginsów, do jeansów, do wyjścia. No super jest, ale mi się podoba. Naprawdę. I to taki jest, o, blady taki róż. Tak mi się trafił. Przepiękny. Ale cieplutki. Ten t-shircik też jest super. Jak na mnie szyty, jak widzicie. Tutaj taki luźniejszy. Wszystko tu się fajnie układa. O, teraz zobaczycie lepiej kolor. Więc zostaje, bo jest bardzo fajna. Zwykła taka bluzeczka.
Okej. Ja już te włosy mam jak Chopin. Teraz ta też zostaje ze mną, bo jest na mój styl. Jaka tu jest luźna, normalnie jakby ciążowa była. Fajna, taka jest bardzo luźna, ale ja to sobie, wiecie, lubię właśnie o, coś takiego zrobić i tak na luzie wtedy to fajnie wygląda. Rękaw ma dosyć długi, jak widzicie. Rękaw jest troszeczkę długi, o, za długi, ale jest opcja, że można sobie podwinąć i spiąć tutaj na guziczek i wtedy jest to, co ja lubię najbardziej, czyli 3/4 bądź krótki rękaw. Ale pod kurtkę można sobie to wziąć na przykład, czy pod bluzę jakąś, rozpiąć na długi, a tutaj na krótki i z bliska jeszcze Wam pokażę, o, wzorek. Taki ma wzorek, więc bardzo fajny i można sobie, o, po całą szyję podpiąć. A i tu ma jeszcze dwie kieszonki. A czy to takie są atrapy. I można bardziej sobie zrobić tak i super jest. Też zostaje. Ta też zostaje, zielona, rękaw mój ulubiony. Tu ma takie właśnie fajne, takie szerokie ten. Tu jest ładna, bo jest, słuchajcie, nie trzeba jej w te spodnie sobie tak wkładać, bo ma takie o, cięcie takie i tu ma właśnie tak o, tak zaplecione. O, teraz widzicie, że jest takie coś i to się ładnie tutaj ugniata i nie widać nawet jak macie brzuszek czy coś, to to maskuje, no bo wtedy tak nie widać. I taka kolor, taka butelkowa zieleń. No, bardzo też fajna. Więc chyba też ze mną zostanie. Ta bluzeczka też jest fajna, taka jak ja lubię. Zwykły po prostu t-shircik. Blady róż, nic specjalnego. <laughs> Moje włosy. Więc też zostaje. Co do tej to słuchajcie, nie wiem, bo ona jest, znaczy nie, ona jest taka bardzo, tu ma duży dekolt, no i jakby nie do tego stanika, ale nawet jak założyłabym stanik taki zwykły, normalny, to też będzie widać, no bo jak widzicie, o, duży dekolt ma. Granatowa, te gwiazdki, rękaw ma też taki, o, nie bardzo długi, ale on jest podwinięty i spięty na guzik, ale to już nie można tego odpiąć i nie można tego zdjąć, bo to po prostu już jest tak na stałe przyczepione. Ale fajna, taka luźna, jak ja lubię. No, więc wydaje mi się, że też zostanie. Ta na pewno nie zostanie, bo tak jak mówiłam, jednak rękawy są za szczupłe. Chociaż tutaj by mogła być, tutaj jest ok, ale ten materiał jest jakiś taki gryzący, mimo to, że ja w płynie brałam, to on mnie gryzie. O Jezu, dostałabym chyba szału, jakbym miała w niej chodzić cały dzień. Nie. O, wiecie co? Tragedia. Niby jakaś bawełna, może z czymś ona jest. Nie ma tu metki. A jest metka. Ale Len i wiskoza po 50%. Ale mnie gryzie, nie dla mnie, bo tu wszystko ok, ale tu jest za szczupłe, więc. I na sam koniec perełka. Jak nie było, to nie było. Pamiętacie, kiedyś mówiłam, chodziłam, szukałam, bo gdzieś u kogoś upatrzyłam. Znacie tą historię, kto mnie ogląda. A jak się teraz, jak co jestem w lumpie, to się trafiają, więc biorę, nawet się nie zastanawiam i śmieję się, że chyba szlafroków to będę miała, słuchajcie, aż do emerytury. Muszę iść wpuścić psy, będą mi szybę drapać. Dobra. Sami nie wiedzą, czy chcą przyjść, czy nie. Muszę go tędy wpuścić. No co za uparty pies, no. Zapraszam. Szybciutko. Niunia. Już drzwiami to wejść nie można, prawda? Ej, ale spokój! Pulpet! Spokój! Proszę uciekać stąd. Już? Sonia? Tak to jest u nas, wesoło. Sonia się rzuciła na pulpeta. Sonia, zostaw go. Teraz będą kota męczyć. A zwariuję. Tylko moja niunia jest najporządniejsza ze wszystkich. Niunia moja jest najporządniejsza ze wszystkich. Ale zmarzłaś, co? Zimno jest? <laughs> Zimno jest, bo gwiazdeczko. Moja gwiazda. Princessa. Dobra. Szlafrok. Szlafrok. Blady róż z białym. Takie jakby moro. Ale uciekajcie stąd już. Dosyć, słuchajcie, długi i zakładany przez głowę, czyli taka ala bluza. Taka ala bluza. Bardzo długa, bardzo ciepła, bo już mi jest gorąco, jak ją tylko mam w ręku. Ale jak to założyć? Czekajcie. Jezu! Boże, odejdźcie, bo ci wejdę na łapę. Czekajcie, jak ja mam wam to pokazać? O. Ej, gąbka moja, zostaw! Niunia! Zostaw tą gąbkę. Dobra. Widzicie, jaka długa? Za kolano. Do łydki. Do łydki. Świetne. No patrzcie. Cudowne. Uwielbiam. Boże, jak ja lubię takie. Może troszeczkę jakby było mniejsze, ale to jest tak ciepłe, że spoko. Spoko loko.
Teraz się będą gryzły. Szału dostać można. Jak myślicie? Fajne, prawda? Mi się bardzo podoba. No i to są takie, słuchajcie, zakupy. Zmęczyłam się przy tej bluzie niesamowicie, ale to taka perełka, że po prostu jest świetna. Psy mnie rozpraszają, nie mogę nic nagrać, bo się cały czas gryzą i wiskają. Dom wariatów po prostu. Za dzisiaj Wam dziękuję. Subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie i wciskajcie dzwoneczek, żebyście byli z nami na bieżąco. A ja i te moje towarzystwo się dzisiaj z Wami żegnamy. Do zobaczenia w następnych vlogach. Trzymajcie się, pozdrawiam Was. Pa, pa!